Kochana Karolciu! Twoich
18 urodzin
Chcielibyśmy
życzyć Tobie
dochodowej pracy i
Żarcik! Bawy! Szaleństwa!
Gorącej
miłości! Skoku ze spadochronem!
Łatwej!
Maturki! Chociaż na pewno zdasz na stówę!
Tego, aby każdy dzień
był wielką niespodzianką.
Żeby otaczali cię ludzie
tak wspaniali jak teraz. Na widok których
spełnienia marzeń
oraz wspomnień, które
wywołają
na twoje towarzystwo.
No i oczywiście
dużo forsy.
Sukienki od Versace.
Lakier do paznokci. Torebki i buty.
Kochana Karolciu!
Wszystkiego najlepszego! Bajkowego życia, księżniczko!